Piąteczka. Dzisiaj e, porozmawiamy sobie o Arbosie. Jak to wygląda sprawa po roku użytkowania, co tutaj się zadziało, co tutaj wyszło, e, co wymagało gdzieś tam jakiegoś usprawnienia. Mm, to wszystko w dzisiejszym odcinku Wam powiem. No a na wstępie najlepiej jakbym powiedział, że e, ciągnik do dupy, tak, że wszystko się rozkręca, wszystko się sypie. Wtedy na pewno każdy by się cieszył i film by miał setki, dziesiątki tysięcy wyświetleń, tak? A jak coś jest, że tak powiem, opinia jest taka sobie, że tak powiem, ciut lepsza niż się wszyscy, wszyscy spodziewają, no to niestety wygląda to tak, a nie inaczej, nie? Że tych wyświetleń później nie ma. Dobra, wracając do tematu. Co w ciągniku, co w ciągniku zostało zrobione przez ten rok? Przez ten rok. Na samym początku, na samym wstępie mm, była regulowana e, kolumna kierownicy, nie? Gdyż ten tutaj e, wichajsterek co jest, on strasznie ciężko chodził, nie? I trzeba było po prostu tu rozebrać to wszystko i z tamtej strony śrubę popuścić, e, wyregulować sobie tam do własnych potrzeb, ale to też, że tak powiem, serwis był i to ogarnął. Mm, ta dźwignia, która była przerabiana przeze mnie, e, denerwowała mnie, gdyż tutaj wystawała w tą stronę bardzo mocno. Z tego co wiem, tutaj znajomy, który testował mój ciągnik tutaj u mnie i też właśnie zaczepiał o to, zamówił Arbosa i jego Arbos już przyszedł właśnie z tą krótszą rączką. Tej rączki już nie ma, czyli producent gdzieś tam odniósł się do tych, do tej wady, usterki, uniedogodnienia może bardziej w ten sposób. I zrobił to bardziej, bardziej ergonomicznie, tak? Niby, niby pierdółka, ale jak uwagę zwróciliśmy, no to proszę bardzo, Chińczycy postarali się i, i, i zrobili, a inni producenci mają nas głęboko w poważaniu, nie? Dobra, ee, teraz tak, to mówiłem, to mówiłem, a no właśnie, tutaj takie rzeczy właśnie typu jak te, te kalamitki nieszczęsne, nie? Tutaj były, były wymieniane, nie? Czy tu, czy gdzieś tam właśnie w tamtym miejscu, nie? Tutaj chyba jeszcze na tej stronie obydwie oryginalne zostały, tak? Eee, także, także tutaj są, tutaj przy kole są oryginalne. Eee, co jeszcze? A, powietrze z koła schodziło tutaj. Eee, serwisant był, tutaj wentylek wykręcił, ogarnął temat po temacie. To też było na tej wizycie, że tak powiem, razem z tamtym ogarnięte, nie? Eee, co jeszcze było robione? Co tu jeszcze było robione? A, tutaj były inaczej przewody ciągnięte. To też Wam pokażę.
To Wam pokażę. O, tutaj te przewody od y, klimatyzacji, które są, one były puszczone y, jakoś bardziej tutaj z tej strony, a zostały przeniesione bardziej tutaj właśnie pod spód, żeby tutaj nie ocierały o y, maskę, tutaj o te ostre brzegi, gdyż one wtedy się przecierały, jak ocierały o to, nie? Niestety. Mm, tutaj nic, tutaj, a tutaj gdzieś tam na samym początku, o tutaj z tych śrubek na klawiaturze, e, czy tu, czy tam, czy tam, jakiś tam olej podsiąkał, więc e, serwis przyjechał, tam jakieś o-ringi były, czy jakieś podkładki, coś tam wymienili, dociągnęli i, i temat, temat się zakończył, że tak powiem. Mm. Co by tu jeszcze, co by tu jeszcze wam powiedzieć na ten temat? No powiem wam, że jak na rok czasu i na, można powiedzieć, że czterysta godzin, które tam mamy, dokładnie tam trzysta siedemdziesiąt parę, zaokrąglimy do czterystu, nie? To tak naprawdę tutaj niewiele, niewiele tych rzeczy jakiś tam powychodziło. Wycieków żadnych znikąd nie było. No mówię, tam to pocenie na tej klawiaturze było, ale to taki wyciek i nie wyciek, tak, ale, ale, ale dobra, to wam powiem. E, tutaj z tyłu, co było tutaj z tyłu? No nic tu nie było z tyłu. Nic się tu nie działo, poza tym, że ten podnośnik jest cholernie mocny, tak, jak, jak na swoje gabaryty. Prędzej przód do góry wstanie, niż on nie, nie, nie podniesie. Mm. To też jest na jego plus. No i co? I chyba z takich rzeczy, że tak powiem, takich ważnych, najważniejszych, to chyba tyle, nie? Bo, no mówię, tutaj nic więcej takiego się negatywnego nie działo z tą maszyną, nie? Co by, co by gdzieś tam moją uwagę przykuło, tak? Eee, jeszcze próbuję sobie... A, wiem jeszcze. Żaróweczka, tak? Żaróweczka tutaj nam się e, spaliła. W tej pozycji tutaj została wymieniona. E, to spaliła mi się tam powiedzmy przy trzystu pięćdziesięciu godzinach gdzieś tam. E, I to jedna żaróweczka się spaliła, reszta jest ok. No i nic tutaj nie przygotowałem się za bardzo, ale no nie bardzo było z czego się przygotowywać w sumie nawet. Nie było za bardzo o czym tutaj sobie e, myśleć, że coś tam się wydarzyło, coś tam się zadziało. Hmm. Taka dygresja właśnie. Zobaczcie, jaka gęsiostopka. Już żyletka została, nie? Żyleteczka. Zobaczcie, myk, myk, myk. Najśmieszniejsze jest to, że te stopki i te stopki były razem zakładane, tylko te były jakieś tam takie badziewiaste, tak, bo tam nie wiem, dwanaście, może piętnaście złotych, może nawet i to nie, a te chyba kosztowały, te tutaj z tyłu chyba dwadzieścia tam parę kosztowały, nie? No to porównajcie sobie stan tych stopek, a tych. To chyba samo przez się mówi, nie?
Może tutaj jeszcze zajrzę na tył, może coś sobie przypomnę, ale nie, tutaj nic się nie działo z tyłem na pewno, na sto procent jestem pewny. Aha. A, tutaj taka moja cenna uwaga dla posiadaczy właśnie Arbosa. Jak macie Arbosa i podpinacie jakąś hydraulikę, to pamiętajcie, żeby wąż spływowy szedł minusem, nie plusem. Bo jak idzie minusem, to wam wchodzi tu na ten filtr. Tam jest taki filtr, o tam, w tamtym miejscu, paluchem pokazuję, koło butli z powietrzem. No i ten filtr wam wyłapuje, jakby jakieś tam zabrudzenie było, nie? To pamiętać o tym, żeby to leciało, żeby to dobrze sobie podpiąć, żeby to nie, nie hulało odwrotnie. Także to. No i cóż. I chyba tyle z takich rzeczy ciekawych. Tutaj nic, tu nic, tu nic. No kurczę, mówię, ciężko jest, jakby gdzieś tych usterek się nazbierało, nie? No to byłoby łatwiej, yy, łatwiej by było, bo yy, byłoby dużo tego, tak? I mówiąc, opowiadając o tym, człowiek by sobie przypominał następną gdzieś tam jakąś wadę i usterkę, nie? A, a niestety, niestety tak nie jest. Dobra. Chyba kończymy to na dzisiaj. Truskaweczki o, słabo wyglądają, bo słabo wyglądają, najgorzej ta strona. Tutaj młode nam troszkę zarosły, ale to też ich nie, nie pryskaliśmy zbytnio jakoś tam specjalnie mocno, bo e, chcieliśmy, aby, e, aby nie hamować ich, tak? Bo jak ich będziemy hamować, to dzwoni. O matko. Dobra. Tyle. Narki.